Pierwsza Księga Królewska, rozdział czwarty. Przekład Biblii Warszawskiej. Tak tedy król Salomon został królem nad całym Izraelem. Najprzedniejszymi jego dostojnikami byli Azaria, syn Sadoka, kapłana, Elichoref i Achia, synowie Szyszy, pisarze, Jehoszafat, syn Achiluda, kanclerz, Benaja, syn Jehojady, postawiony nad wojskiem, Sadok i Ebiatar, kapłani, Azaria, syn Natana, postawiony nad namiestnikami, Zabud, syn Natana, był kapłanem, przyjacielem króla. Achiszar był postawiony nad dworem, Adoniram, syn Abdy, był postawiony nad tymi, którzy obrabiali pańszczyznę. Salomon miał dwunastu namiestników nad całym Izraelem. Oni zaopatrywali króla i jego dwór w żywność. Co miesiąc w ciągu roku miał inny zaopatrywać. A to są ich imiona. Ben-Hur był namiestnikiem na Pogórze Efraimskie. Ben-Deker był w Makas, w Szaalbim, w Bet-Szemesz, w Elon i w Bet-Hanan. Ben-Hesed był w Arubbot. Do niego należało Socho i cała kraina Hefer. Ben-Abinadab był nad całym Nafat-Dor. Żoną jego była Tafat, córka Salomona. Bana, syn Achiluda, miał pod sobą Taanak, Megiddo i całe Bet-Szean, tuż przy Sartan nad Jezreelem, od Bet-Szean po Abel-Mechola, poza Jokmeam. Ben-Geber był nad Ramot-Gilead. Do niego należały sioła Jaira Menasesa, położone w Gileadzie. Do niego należał też pas ziemi Argob w Baszanie, sześćdziesiąt dużych miast, zaopatrzonych w mur i spiżowe zawory. Achinadab, syn Iddo, był w Machanaim. Achimaas był w Naftali. Również on pojął za żonę córkę Salomona, Basemat. Baana, syn Huszaja, był w Aszer i w Beleot. Jehoszafat, syn Paruacha, był w Issacharze. Szymei, syn Eli, w Beniaminie. Geber, syn Uriego, w ziemi Gilead, ziemi Sychona, króla Amorejczyków i Oga, króla Baszanu. I tylko jeden namiestnik był w każdej z tych ziem.
A Judejczyków i Izraelitów było tak wiele, jak piasku nad brzegiem morza. To też jedli i pili i weselili się. A Salomon panował nad wszystkimi królewskimi od rzeki Eufrat aż po ziemię filistyńską i aż po granicę egipską. Składały one daniny i były podległe Salomonowi przez całe jego życie. Do wyżywienia Salomon potrzebował w ciągu jednego dnia trzydzieści korców mąki przedniej i sześćdziesiąt korców mąki zwykłej, dziesięć tucznych wołów, dwadzieścia wołów z pastwiska i sto owiec, oprócz jeleni, gazeli, saren i tucznego drobiu. Władał bowiem krainami z tej strony rzeki od Tifsach aż po Gazę, nad wszystkimi królami z tej strony rzeki i miał pokój ze wszystkich stron wokoło. Judejczycy i Izraelici mieszkali tedy bezpiecznie, każdy pod swoim krzewem winnym i pod swoim drzewem figowym, od Dan aż po Berszebę, przez wszystkie dni Salomona. Miał też Salomon cztery tysiące zaprzęgów do swoich wozów bojowych i dwanaście tysięcy jeźdźców. Namiestnicy zaopatrywali króla Salomona i wszystkich, którzy korzystali ze stołu króla Salomona, każdy w wyznaczonym mu miesiącu, nie dopuszczając, by czegokolwiek zabrakło. Również jęczmień i sieczkę dla wierzchowców i koni pociągowych dostawali na miejsce, gdzie należało, według kolejności. Dał też Bóg Salomonowi bardzo wielką mądrość i roztropność, nadto rozum tak rozległy, jak piasek nad brzegiem morza, a mądrość Salomona przewyższała mądrość wszystkich ludzi wschodu i całą mądrość Egiptu. Był on mędrszy niż wszyscy ludzie, niż Etan Ezrachita i Heman i Kalkol i Darda, synowie Machola. Jego sława dotarła do wszystkich okolicznych narodów. Ułożył on trzy tysiące przypowieści i tysiąc pięć pieśni. Mówił on w nich o drzewach, począwszy od cedru, który rośnie w Libanie, aż do hizopu, który wyrasta z muru. Mówił o zwierzętach i ptakach, o płazach i o rybach. To też ze wszystkich ludów przychodzili ludzie, aby słuchać mądrości Salomona, od wszystkich królów ziemi, którzy posłyszeli o jego mądrości. Amen.